P K P.
Pięknie, Kabotyni, pięknie.
Bardzo pięknie.
Proszę pana, czy pan dokładnie rozumiesz, o co chodzi z tymi sześciolatkami?
Tak. E, o co chodzi z sześciolatkami?
No.
No, dla mnie sprawa jest jasna, ale może pan e, mi powie, co pan e, rozumie.
Bo ja sobie, proszę pana, kombinuję tak. Koniecznie chce się wysłać sześciolatki do szkół, kiedy tak naprawdę te sześciolatki już do tych szkół chodzą, ponieważ sześcioletnie dzieci odbywają pierwszy stopień szkolny, czyli tak zwaną zerówkę.
Mhm.
Czyli teraz cofniemy. Sześciolatki będą chodziły do pierwszej klasy, a zerówka będzie obowiązywała już pięciolatki.
Mhm.
Proszę pana, to jest dla mnie jakaś paranoja, ponieważ te małe dzieci, które są nastawione przede wszystkim na zabawę i ewentualnie uczyć poprzez zabawę, te małe dzieci mają taki problem, że jeżeli jedno dziecko w danym roku urodzone jest na przykład w styczniu, a drugie w grudniu, to te dzieci dzieli rok różnicy.
To jest cały rok różnicy.
W tym wieku to jest przepaść.
I przy rozwoju psychomotorycznym to to widać strasznie, jaka jest różnica.
Strasznie.
Poza tym szkoły nie są przygotowane do, do tego, żeby y, y, takich uczniów.
Na przyjęcie takich uczniów.
Ale to nie o to chodzi. To jest, to jest, to wszystko, to jest wszystko, proszę pana, bajdurzenie, to mo, mo, można dyskutować, czy, czy puszczać, czy nie puszczać.
A o co chodzi? No właśnie, tłumacz mnie pan.
Nie. E, Rząd z góry wiedział, po co robi i, i po co to miało być. Już pani Hall, która miała taką grzywkę, to nieszczęśliwa kobieta, jej zawsze dali nożyczki, to sobie tam coś na łbie wystrzygła.
No ale wie pan, jak mogła sobie poradzić z oświatą, jak ona nie potrafiła z fryzurą sobie poradzić, no.
No tak, no więc no też taka była minister, więc ona już miała to wprowadzić, ale to się za, zaczopowało. To sprawa jest prosta. Pieniądze. Po to pieniądze.
Jak pieniądze? Przecież na te dzieci będzie trzeba wydać więcej pieniędzy.
Nie, pieniądze, żeby wcześniej dzieci zaczęły chodzić do szkoły, wcześniej, wcześniej kończą szkołę i wcześniej idą do pracy.
Tak.
To jest, to jest y, część ogólnego...
A, rozumiem.
O...
I dlatego również podniesiono wiek emerytalny o dwa lata, ponieważ dzięki temu ludzie będą pracować trzy lata dłużej, czyli trzy lata krócej będzie wypłacało się na przykład emerytury.
No! Tak. No i plus ten...
Ogromne pieniądze.
A wcześniej zaczną, zaczną odprowadzać, prawda, te pieniążki, bo wcześniej pójdą do pracy o rok.
No tak, oczywiście będą płacić.
Wie pan, to się, to jest sprawa typowo ekonomiczna. Znaczy,
A dlaczego nikt o tym nie mówi?
ale po co? Proszę pana, będzie się bajdurzyło o, o dobru dziecka, że dziecko szybciej się będzie rozwijało, a po jaką cholerę ma się szybciej rozwijać? Że, nie, że, że niby co?
Dlaczego zabierać temu małemu dzieciństwo?
Że, że jak pójdzie, to, to, to może Zróbmy eksperyment, że może od trzeciego roku niech tam kombinują. W końcu są takie kraje, gdzie dziewięciolatkowie siedzą w fabrykach i tymi małymi żółtymi rączkami tam składają różne rzeczy, wiesz.
No, proszę pana, ale przecież nawet jak siedmiolatkowie idą do szkoły, to masa z tych siedmiolatków to i tak są jeszcze straszne dzieciuchy.
No ale nie, nie, niech pan popyta prawdziwych e, nauczycieli, pedagogów, jak, jaki to jest problem, jak, z czym się boryka nasza szkoła i jak z roku na rok coraz e, marniejsi wychodzą e, uczniowie z tej, z tej szkoły, jak, jak, jak zasób wiedzy ich jest coraz, coraz mniejszy, bo, bo to wszystko zmierza też w jednym, w jednym kierunku, żeby szkoła wypuszczała pół, pół kretynów, pół durniów, które który ma się nadawać tylko do, do zwykłej roboty, ma, ma, ma harować, bo prawdziwi yy, bogaci Polacy mają specjalne szkoły, gdzie, gdzie, gdzie zagranicznych, że mają tam, tam kształcić Polaków
Tak jest. Pół inteligentów, no. To na koniec panu coś jeszcze powiem. Wyślą tak do szkół prywatnych i tam się kształci wtedy elita, która ma potem rządzić tą całą masą, która po prostu będzie niedouczona.
i przejąć debili. No to ma pan w Ameryce. I w Ameryce ten ukochany kraj dla, dla, dla tych różnych prawicowych durniów, którzy, którzy się cieszą, zawsze podają przykład amerykański. Jaki przykład amerykański? czterdzieści pięć procent ludzi nie ma ubezpieczenia zdrowotnego, zdycha pod, pod płotem i wy się...
Ale jak wielki jest w Stanach Zjednoczonych wtórny analfabetyzm. No ale zostaw, to jest zupełnie inna bajka.
No, ale to jest inny temat. No. Ta, także chodzi jak zwykle o pieniądze, a, pi- a piwo jak zwykle okej.
O pieniądze. A piwo? A piwo? Okej.